Na torze ósmym Mikołaj Florek, K S A Z S U W M Olsztyn dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt osiem.
Athletics Jastrzębie reprezentuje Łukasz Urbanek, jego tegoroczna życiówka dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dziewięć.
Tor szósty Jan Samulewicz, K S Drwęca, Nowe Miasto Lubawskie dwadzieścia trzy zero trzy.
Wspominany już przez nas kilkakrotnie Igor Bogaczyński, M K L Jarocin dwadzieścia jeden siedemdziesiąt dziewięć w tym sezonie jego rekord życiowy.
Tor czwarty Cezary Łazowy, Nadodrze Powodowo dwadzieścia dwa czterdzieści.
Dawid Pałkowski, M U K L Brodnica dwadzieścia dwa pięćdziesiąt sześć. Ten zawodnik pobiegnie po torze trzecim.
I na torze drugim Mateusz Napieraj, M K S Aleksandrów Łódzki dwadzieścia dwa siedemdziesiąt jeden. Będziemy bacznie przyglądać się w szczególności dla toru piątego, czwartego i trzeciego. To są raczej faworyci, patrząc na rezultaty uzyskane w tym sezonie i na ich rekordy życiowe, więc Igor Bogaczyński, Cezary Łazowy, Dawid Pałkowski, odpowiednio tor piąty, czwarty oraz trzeci. Chociaż lubimy niespodzianki, więc liczymy tutaj, że ktoś także namiesza. Wystartowali już, patrzymy na reakcję. Świetnie wystartował Igor Bogaczyński, bardzo szybko już dogonił zawodnika, który biegał przed nim, nawet zawodnika z toru siódmego Łukasza Urbanka i mknie po zwycięstwo zawodnik w niebieskim plastronie. Kto się wyłoni jako tutaj zawodnik na drugim miejscu? Cezary Łazowy i to on powinien awansować także z Igorem Bogaczyńskim. Igor Bogaczyński dwadzieścia jeden siedemdziesiąt dwa, bardzo szybko, nowy rekord życiowy mistrza Polski w biegu na sto metrów, więc potwierdza swoją świetną dyspozycję nawet z przeciwnym wiatrem, lekkim, ale przeciwnym, pół metra na sekundę wiało w twarz. Dwadzieścia jeden siedemdziesiąt dwa potwierdzona, e, potwierdzony czas, dwadzieścia dwa trzydzieści trzy Cezarego Łazowego, więc także rekord życiowy, e, więc życiówki pozwoliły awansować, a na miejscu trzecim Łukasz Urbanek dwadzieścia dwa sześćdziesiąt siedem i ten czas chyba nie powinien pozwolić awansować. Nie, jednak udało się, o jedną setną wyprzedził rezultat Michała Mazura, więc Kornel Rybacki oraz właśnie zawodnik na miejscu trzecim, czyli Łukasz Urbanek z awansem do drugiej sesji kwalifi-, do oczywiście finału A. Przecież.